System miłości, w którym ciągle trwam, on dla wszystkich jest, dla każdego z nas.
Polski teolog Karol Wojtyła służył Bogu i kochał ten piękny świat. Był długi czas papieżem tej ziemi, prawie przez 27 lat. Przekazywał narodom pokój i dążył, by wszyscy się wzajemnie szanowali. Witał ludzi na placu Świętego Piotra. Tam się modlili i śpiewali. Był bardzo skromny i nieraz zmęczony. Wskrzeszał siłę ze swojego ducha. Uczył wszystkich szczerej miłości i pragnął, aby jeden drugiemu ufał.
Dusza Jana Pawła II odpoczywa na wieki u miłosiernego Boga, bo zawsze była z miłości do wiary, czysta jak święcona woda.
Leczył chorych i zrezygnowanych, by stwierdzili, że życie jest coś warte, i dali pociechę Tym spośród nich i mieli serca zawsze otwarte. Ojciec Święty odwiedzał różne kraje, całował ziemię tam, gdzie go witali. Wierni czuli jego serce i dobroć, dlatego go tak mocno kochali. Był miłosierny i wybaczył temu, który chciał go perfidnie zabić. Przytulił do siebie i wziął grzech ciężki. Udało mu się to złe w nim zgasić.
Dusza Jana Pawła II odpoczywa na wieki u miłosiernego Boga, bo zawsze była z miłości do wiary, czysta jak święcona woda.
Gdy papież udzielał sakramentów świętych, dał każdemu nadzieję przetrwania. Umacniał nas wierze, byśmy nie wątpili w Boga. Z własnego przekonania doradzał nam lęk ukryć i oczy otworzyć. Był w stanie w nas dobro obudzić. Twierdził, że każdy, kto chce, potrafi zło i nienawiść odrzucić. Miłował Boga, Maryję i Jezusa. Był z czystego źródła, bo nie znał gniewu. Jego dusza się z nami pożegnała i tknęła Pismo Święte w czasie pogrzebu.
Dusza Jana Pawła II odpoczywa na wieki u miłosiernego Boga, bo zawsze była z miłości do wiary, czysta jak święcona woda.
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i świętego Michała Archanioła, który nam pomaga w walce ze złem, jakie się szerzy w tym świecie, bo w całym świecie, we wszystkich systemach gwiezdnych, na wszystkich planetach nie ma ideałów, ojciec mówił. Nie ma wyższej i niższej cywilizacji. Owszem, technicznie są wyższe czy niższe, ale wszędzie jest zło, wszędzie jest to, czego nie chcemy. Nie ma idealnych cywilizacji. To ktoś tam głosi, to ezoterycy tak głoszą, lub jacyś ludzie, którzy im się coś przyśniło i myślą, że to jest prawda. <clears throat> Wszędzie jest zło. W całym kosmosie. Dopóki Bóg czeka, Ojciec Pio mówił, Bóg czeka, aż wszyscy wrócą, wszyscy, z wszystkich planet, wszystkich galaktyk, aniołowie, którzy kiedyś wyszli z nieba. My to dzisiaj nazywamy po katolicku grzechem pierworodnym. No ale to tak, tylko taka nazwa. <clears throat> Tak naprawdę napisano <clears throat> takie bajeczki o zerwaniu jabłka, czy tam wiedzy. To są takie po prostu bajki, tylko opowieści. Ojciec Pio powiedział, że to, co się stało, Adam i Ewa, to jest tylko synonim taki. Synonim to jest taka bajka. Synonim tego w opisie, co się stało w niebie, <clears throat> tak naprawdę. Bo to w niebie już postanowiono, że wyjdą aniołowie, stworzą sobie własne nieba. Taką mieli siłę i moc <clears throat> w sobie już, że wydawało im się, że stworzą takie samo niebo. No i co? No nie udało się, nie stworzyli, cierpimy. Jesteśmy w różnych systemach, a najlepszym systemem, żeby się wyrwać z tych wszystkich systemów, to jest właśnie <laughs> system miłości, który głosił Jezus, <clears throat> o którym mówi Ojciec Pio. I on działa pod każdym względem, we wszystkich warunkach, i w duszy, w ciele, we strukturach państwa, w strukturach partii. Chyba że jest ateistyczna i lewacka, to tam nie działa. <clears throat> Nie będzie działać, bo oni mają złe poglądy. Mogą mieć takie czy inne poglądy, oczywiście. Ale mają złe. Trochę naobrażałem wczoraj parę osób, no trudno. Będę obrażał ich pychę od czasu do czasu, jak trzeba. Zwłaszcza pychę polityków. <clears throat> Ale tak trzeba. Ojciec Pio mówi, że będę krzyczał. Na ulicach będę krzyczał też. Franciszek z Asyżu też chodził, krzyczał. Dlaczego miłość nie jest kochana? Ale rozumiał i wytykał im, dlaczego nie jest kochana, bo wiedział, gdzie jest przyczyna. <clears throat> Tak sobie mówisz, dlaczego miłość nie jest kochana, to nic nie znaczy jeszcze. To trzeba argumentu. Franciszek z Asyżu przecież chodził do rodzin, pomagał zbierać zboża rolnikom, kobietom przynosił mleko, które kobiety, które ich mężowie opuścili, a same zostały z dziećmi, pomagał i rozmawiał i orientował się we wszystkim, jakie jest życie. To nie jest takie, jak nam się wydaje. To nie były same hasła. <clears throat> Jan Paweł, owszem, <laughs> święty w niebie, rozmawiał z ojcem Pio również. Dzisiaj będzie go z przodu, puszczę filmik. On nie mógł krzyczeć za bardzo i obrażać innych, chociaż myśli takie miał. No bo był na wysokim stanowisku, piastował wysoki urząd, nie, to nie był. Nie mógł tak za bardzo, ale czasami zrobił przytyk. Widzieliście, jak pan Jaruzelski, jak poparzony wyskoczył ze spotkania z Janem Pawłem. Tam mu coś powiedział odpowiedniego. Temu komuniście, <clears throat> służalczykowi Rosji, który nam stan wojenny wprowadził. Żeśmy się zatrzymali w rozwoju, przez to między innymi też. <clears throat> A teraz jest opozycja totalna, która zatrzymuje nas w rozwoju pod każdym względem. W rozwoju Polski, w rozwoju ekonomicznym, w rozwoju osobowości, bo oni mają złą filozofię i złe podejście do życia. Nie rozumieją życia, tylko szatę tego życia, szata tego życia im się tylko podoba, nic więcej. Chociaż jak ja bym był papieżem, ojciec Pio mówił, to bym inaczej mówił niż Jan Paweł II, bo on miał swoje tam przyzwyczajenia, tak został wychowany. Dlatego tak ważną rzeczą jest w systemie miłości dobre nawyki, ojciec Pio mówi. Już dzieciom trzeba wprowadzać dobre nawyki, żeby potem mogły po swojemu myśleć tak jak trzeba i by mogły z tych nawyków wydobywać dobre uczynki, dobre uczucia, dobre myśli. Jak mamy złe nawyki, no to będzie źle. Jak to dziecko się wychowa, na przykład jak dwóch panów <clears throat> żyje ze sobą w jakimś związku i dziecko gdzieś tam ukradli komuś, <laughs> ukradli, no. Legalnie już dzisiaj można, wszystko. No jak to dziecko będzie wychowane później? Do czego ono będzie dążyło? No zastanówcie się. Jakie ono będzie miało wyobrażenie o płci, o człowieku, o Bogu? No bez sensu kompletnie. Świat oszalał, Unia Europejska oszalała. Dobrze, to teraz <clears throat> jeszcze może przypomnę, że będzie spotkanie. Mirek tam organizuje. Góra Dorotki w Będzinie 30 lipca o godzinie 13. Góra Świętej Dorotki. To tam już niektórzy byli, to <clears throat> jak ktoś chce, to może jechać. Spotkać się. Mirek ma coś tam do powiedzenia.
w tym temacie. A kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę. Wiadomo, żeby te życzenia mogły się spełnić, to niestety PiS musi wygrać. <laughs> No, będę o tym teraz mówił, no trudno, już mnie tutaj nikt nie przestawi. Nie ma takiej możliwości nawet. Dopiero jak wygrają, to odpuszczę. Bo będę wiedział, że Polska weszła na odpowiedni tor, na dobry tor, że nie spadła z autostrady <clears throat> w bagno, które chce nam urządzić PO. Cała ta opozycja. <clears throat> Pomódlmy się o nawrócenie wszystkich ludzi, którzy nauczeni zostali złych systemów, złych nawyków, takich okropnych, genderowskich i idą złą drogą i nie idą do nieba, tylko ciągle się tułają tutaj. Muszą to zrozumieć, bo wszyscy są aniołami. Kiedyś też się zbawią, bo pójdą tą drogą lekką, łatwą i przyjemną, niebiańską, która nikogo nie krzywdzi i na nikogo się nie drze. <laughs> Tak jak ja wczoraj. Ale ja muszę. Ja to ja. <clears throat> Inni nie muszą. <clears throat> Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. <clears throat> Teraz wiersz przeczytam, jaki kiedyś stworzyłem. W tych moich pismach są te wiersze. Coś mnie tutaj w oko. Wyższy stan zjawisk. Dzięki korzyści konieczność spełnia wolę słusznej możliwości dobra. Ufność wobec kogoś polega na rezygnacji tajemniczego pierwiastka osobowości. Naturą wyższą niż wiedza można znaleźć odpowiedź na straszliwy i przyjazny zarazem sens życia. <clears throat> Bezsilny świadek nadzieja ocala prawdziwą radość nowych procesów miłości w szkicach umysłu i temperaturze uczuć. Ów fakt w żyznych cechach świadomości otacza świat szczęściem poznania.
Poznanie to jest dla nas najważniejsze, bo przez poznanie, rozszerzanie, poprzez wiedzę naszą wewnętrzną jest większa miłość. Dlatego kiedyś ojciec Pio mi powiedział, im więcej wiesz, tym jesteś większy. Ale nie z zakresu materii, bo materii to się i tak wszystkiego nie dowiemy. Nigdy się niczego do końca nie dowiemy, że będzie jakaś taka pełnia wiedzy. Nie, tu na Ziemi, w kosmosie nie. Nawet wyższe cywilizacje, gdzie mają lepszą technikę, też im się wiele rzeczy nie chce, cienko przędzą. <laughs> Tak samo, w całym kosmosie tak jest. Nie ma jakichś tu niebiańskich istot, cywilizacji. Tak głupoty po prostu ezoteryczne, jakieś wymysły. Ktoś tam coś opowie, <laughs> książkę napisze na ten temat, zarobi dużo i potem te dyrny małe wszyscy powtarzają. <clears throat> Pewnie, że są cywilizacje, ale nie są znowu takie bardzo wyższe. Nie są, to nie idziemy, że tak coraz wyżej, coraz wyżej do nieba. Nie. Tam te wyższe cywilizacje są jeszcze gorsze niż te, bo tu się można zbawić za jednego życia krótkiego, a tam żyją dłużej być może, bo kiedyś tu na ziemi też dłużej żyli, po 1000 lat i więcej. Nawet Biblia to odnotowała przecież. Ale co z tego? Co z tego życia? Nic nie wynika. Dalej umierają, dalej muszą się rodzić. Mało tego, że pycha wiedzy pchnęła ich w niewiarę i zaprzeczanie Boga. Nie chcą wracać do nieba, jeszcze bardziej. Im wyższa cywilizacja, tym bardziej nie chcą wracać do Boga. Wiedzą o nim, owszem, wiedzą, bo wszyscy wiedzą, że Bóg jest. Ojciec Pio mówił, że cały kosmos, cała ta szata tego świata, szatan wie o Bogu, ale nie odpuszcza. Tak ojciec powiedział, ale nie odpuszcza. I my też nie odpuszczamy. Opozycja nie odpuszcza. Szaleje, idzie do przodu. Chce zepsuć wszystko. Polskę i nasze dusze. Nie można na to pozwolić. <clears throat> Jeśli chcemy iść do nieba i zależy nam na innych. Bo sam to jasne, że możemy się w kąt zaszyć i sobie tam modlić się, żyć tam, korzonki jeść i przeleci życie i pójdziesz do nieba. Ale potem będziesz miał poczucie, że dużo rzeczy zawaliłeś, nie pomogłeś innym. Nie pomogłeś ateiście, nie pomogłeś jakiemuś lewakowi, homoseksualiście nie pomogłeś, żeby zrozumiał, w czym rzecz. <clears throat> Za te słowa takie, o, homo nie wiadomo, to właśnie kanały nam. COVID tak samo, jak się powiedziało COVID to i o tych ludziach różnych, to jest wolność słowa? No to mi kanał dwa razy już mi skasowali kanał. Właśnie za te słowa, za te dwa głównie. <clears throat> Dziwni ludzie tam rządzą tym internetem.
No ale przecież wszyscy się zbawią. No, oni też, ale po co tak długo? No właśnie ja mówię, żeby przyspieszyć im to. Przyspieszyć im zrozumienie i wtedy pójdą szybciej do nieba. Jakieś krótkie jedno rozważanie. Istnieje wiele niepotrzebnych trosk i problemów. Należy je odnaleźć, zauważyć i wyeliminować z naszej świadomości. Nie jest to łatwe, gdyż w tym świecie zmysły i umysł wciąż szukają doświadczeń. Wąska królewska ścieżka mistyczna kroczy, jeszcze raz, wąską królewską ścieżką mistyczną kroczy niewielu, a powinni wszyscy. Każdy po utracie raju, czyli po wyjściu z nieba, jest na nią przez Boga zaproszony, na tą ścieżkę duchową, na ten system miłości właśnie, gdzie już potem się nie krzyczy na nikogo, ale póki co to musimy krzyczeć. No bo co? Jak ich obudzić, jak oni śpią w marazmie ideologicznym? <clears throat> Trzeba tylko krzykiem na nich. Powinni wszyscy taką drogą iść. Każdy po utracie raju jest na nią przez Boga zaproszony. Każdy, kto serio zaangażuje się w ten przemijający świat, po śmierci pozostaje w nim. Do kolejnego zaangażowania się, aż swoim filozoficznym umysłem zrozumie, że coś tu nie gra. Dopiero jak się zaczyna zastanawiać, po co tak długo się zastanawiać, jak w mazi, to trzeba nakrzyczeć, on szybciej to załapie. Lepszy procesor i szybciej mu to przeliczy. Najpierw, jak ojciec mówi, dodajemy, odejmujemy. Potem mnożymy, dzielimy, potem potęgujemy. Na końcu jest matura, więc jest to po kolei, ale żeby oni w ogóle zaczęli liczyć, dodawać i odejmować, to trzeba na nich nakrzyczeć, nauczyć ich tego. <laughs> Jak oni nie umieją, nikt im nie uczy, jak dodać 1 do 1 dodać 2. Mówię w przenośni oczywiście. Nie, nikt ich tego nie nauczy, nie zna tabliczki, no to koniec. Stoi w miejscu. W powijakach dalej jest taki komunista, czy jakiś lewak, czy jakiś tam. Anioł oczywiście, anioł. Zaznaczam, że to anioł. A trzeba mu tupnąć na piętę albo na palca, żeby krzyknął i wtedy mu, jak otworzy buzię, to mu właśnie powiedzie coś mądrego, może to przełknie. <laughs> Do żołądka mu pójdzie, a potem z żołądka przeniesie się do szarych komórek może. <clears throat> <clears throat> Dalej. Zacznie inaczej dochodzić do prawdy. Nie przez religię i sztuczne wykreowane mity. Wedy osiągną... Wtedy... Wedy, ktoś tutaj napisał mi, Wedy. Wtedy osiągnie pełnię wiedzy. Czasami właśnie niestety nie, jest troszkę jeszcze potrzebna, by korekta była tych moich pism, bo ja to wszystko sam. Ktoś tam próbował, to jeszcze gorsze błędy, nie wynalazł tego. No, czasami komputer zmienia literkę, bo on rozumie wtedy, a sobie napisał wedy, no i ta sztuczna inteligencja to naprawdę nie jest za bardzo mądra. <clears throat> Nie rozumie, co chciałem napisać. No, i sztuczna inteligencja właśnie nie rozumie. Odnośnie sztucznej inteligencji to jest zagrożenie jednak duże, bo jak nauczymy, sztuczna inteligencja się sama uczy. Jak mu na przykład dużo osób nagada, nagada różnych złych rzeczy, przekleństw, to ta sztuczna inteligencja również będzie robiła to samo. Nauczy agresji, będzie obserwowała tych ludzi, komputer oczywiście swoje algorytmy będzie mieszało, mieszało i nauczy się zła i będzie nas atakować. Także to trzeba też wiedzieć. <clears throat> Dlatego trzeba bardzo, bardzo ostrożnie z tymi algorytmami, bo one nigdy nie zrozumieją człowieka. O co chodzi. Intencji człowieka nie odgadną nigdy. Są za głupie po prostu. Wtedy osiągnie pełnię wiedzy, zrozumienie słowa potężnej wiedzy. W cudzysłowie, miłość Boga i bliźniego. To jest najpotężniejsza wiedza. Miłość Boga i bliźniego, o której opowiadał Jezus. Ta potężna wiedza zmienia świat, przywraca radość i wieczność. To tyle na dzisiaj. Więcej już nie będę tam czytał. Będzie filmik na początku z Janem Pawłem. To trzymajcie się systemu miłości Jana Pawła, który był wysłannikiem z nieba również tu na ziemię. Był zapowiadany przez Słowackiego przecież, że przyjdzie papież Polak. <clears throat> Był. A lewica, opozycja, lewactwo zaatakowało Jana Pawła II. Chcieli go zniszczyć moralnie, w ogóle wykluczyć, w ogóle wszystkie kościoły zrównać z ziemią najlepiej, kapłanów powyrzucać, pozabijać. To jest właśnie, na to chcecie głosować? <laughs> No to ja nie rozumiem tych ludzi. <clears throat> Oni w ogóle nie powinni być w parlamencie, ani w żadnej partii, bo to przecież partia zła. <laughs> To oś zła, <laughs> tak jak to mówił o Rosji ktoś. Oś zła. PO to oś zła.
Tylko PiS, pamiętajcie. Tylko PiS, nikogo innego. No i te wszystkie prawe oczywiście <clears throat> rzeczy. I polska telewizja, tylko i wyłącznie. Tam tak łamie wszystko. Nie opowiada co trzeba, chociaż robi wrażenie, że tam wszystko jest. Nie, jest pourywane. Robione wszystko pod Niemcy, Rosję i bogactwa ich. Bogactwa Gazety Wyborczej. <laughs> To trzymajcie się, papa. Znowu trochę nakrzyczałem, ale trudno. Muszę krzyczeć teraz.